Witajcie, kiełbaski solone! Nagrywam dzisiaj 3 sehiomasy, więc proszę nie proponujcie mi już żadnych wstępów, ponieważ wszystkie już mam. A w okienku mamy dzisiaj gniazdo? Gniazdo z jarzębiną? Czy to jest w ogóle coś warte?
Nie.
No właśnie, 15 simoleonów.
Powiem szczerze, że taki drobiazg nie nadaje się do kalendarza, który był warty 12 tysięcy simoleonów. To jest po prostu chamstwo i buractwo i to jest oszukiwanie klienta. Ja sobie nie wyobrażam, żeby ktoś był w stanie takie rzeczy dawać do takiego kalendarza. Takich gniazd powinno być 1000, żeby to miało jakiś sens. Ale niestety dali nam jedno choinkowe gniazdko i zadowoleni.
W dzisiejszym odcinku przejdziemy się do domu technika zapylacza i sprawdzimy, co też tam u niego słychać. Jak widać, już na ganku znajduje się prezent, który może zostawił jakiś Mikołaj. Sprawdźmy, co jest w środku tego prezentu. Czy w ogóle ten zapylacz wyjdzie na ten ganek? Gdzie on jest? O, idzie. Idzie w piżamie. Chyba jest jeszcze wczesny ranek. Podniósł prezent i płacze. Tak, oczywiście, tylko jeden prezent.
A ile byś chciał? Za taki kalendarz, co sprzedałeś, to nic nie powinieneś dostać.
No i standardowo, co było w prezencie? Komputer pana Humbla. <laughs> Oh my god. Jeżeli interesuje was, gdzie jest Jasiek Kowal, tutaj leży. Spadła na niego satelita już parę lat temu. Niestety po śmierci Jaśka technik zapylacz nie mógł się pozbierać. To właśnie od tamtej pory zły na cały świat rozpoczął sprzedaż nieopłacalnych kalendarzy adwentowych. Jego córce Jance nie mieściło się to w głowie. W dodatku zalegający syf w domu doprowadzał ją do szału. Talerze ze spaghetti piętrzyły się w całym domu, a zlew w kuchni niestety był tylko jeden, przez co technik zapylacz musiał umyć gary w innym pokoju. No i tak się wiedzie temu zapylaczowi. Jego kontakty z rodziną znacznie się osłabiły, bo po prostu nie miał na nie ochoty. Kiedy tylko ktoś zaproponował mu chociażby zwykłą, przyjemną rozmowę albo wyjście na miasto, on zawsze mówił.
Nie.
I takim sposobem stał się samotnym człowiekiem. Mam nadzieję, że na święta coś mu się odmieni i chociaż raz powie tak. A tymczasem opuszczamy jego chatę. <laughs> Ho, dobra, sorry. Opuszczamy jego chatę i widzimy się jutro. Nawet pokojówkę mają, fiu, fiu, się powodzi, kurka wodna. Z tyłu małpa, z przodu Jihun, co ty tu robisz? A ja się czule żegnam i lecę pakować walizki, bo jutro wyjeżdżam.